Dzień dobry, Grzegorz Łaguna. Zaczynamy informacje dnia w Superstacji. Kolejna grupa ratowników ruszyła do akcji w jaskini Wielkiej Śnieżnej w Tatrach. Dwóch grotołazów utknęło w jednym z korytarzy. Od wyjścia odcięła ich woda. Nie ma łączności z pierwszymi dziewięcioma ratownikami, którzy wczoraj wieczorem wyruszyli do jaskini. Akcja trwa od kilkunastu godzin.
Po pierwsze zawsze wychodzi taka szybka grupa, która próbuje nawiązać szybki kontakt z poszkodowanymi. To się nie zawsze udaje. Trzeba przetransportować bardzo duże ilości sprzętu i ludzi, które są potrzebne, bo, ponieważ w jaskini nie ma możliwości łączności chociażby takiej, jak, jaką znamy z powierzchni ziemi za pomocą fal radiowych, to tylko na krótkich dystansach działa. Jaskinia Wielka Śnieżna to jest system wielu jaskiń, które zostały połączone w wyniku eksploracji. I ona ma i partie, w których jest bardzo duża przestrzeń, ponad stumetrowe studnie, w których by się budynki zmieściły, natomiast są też partie ciasne, które, które po prostu wymagają czołgania się, przyciskania. Specyfika jest taka, na szczęście w większości partii tej jaskini, że ta woda, która szybko przybiera, potem również dosyć szybko opada.
Mundurowi planują na dziś wzmożone kontrole, głównie szybkości jazdy i trzeźwości kierujących. Bezpieczeństwa na drogach pilnować będzie blisko pięć tysięcy policjantów oraz specjalna grupa Speed, dysponująca szybkimi, nowoczesnymi autami.
W ostatnich dniach średnio na polskich drogach tylko policjantów ruchu drogowego, podkreślę, jest około cztery i pół tysiąca, a zatem znaczna liczba funkcjonariuszy. Do tego oczywiście dochodzą też policjanci innych służb czy służby patrolowej. W jednostkach policji możecie Państwo bezpłatnie, anonimowo poddać się badaniu na zawartość alkoholu w organizmie, tak żebyście mieli Państwo pewność, że możecie bezpiecznie dotrzeć do celu. Apelujemy o to. My ze swojej strony zrobimy wszystko, byście Państwo byli bezpieczni na drodze, a zatem jesteśmy na głównych ciągach komunikacyjnych wokół czy w pobliżu tych miejsc najbardziej obleganych przez turystów, czy to będą kurorty nadmorskie, czy popularne miejscowości górskie, czy też Mazury, bo to te główne kierunki naszych wyjazdów i będziemy tam obecni. Jesteśmy po to, by Państwu pomagać, ale jeżeli ktoś będzie łamał przepisy, nie będziemy tutaj stosowali taryfy ulgowej.
Tylko wczoraj utonęło w Polsce pięć osób, poinformowało Rządowe Centrum Bezpieczeństwa i zaapelowało, aby w czasie wypoczynku nad wodą nie zapominać o zdrowym rozsądku. Tym tematem zajmuje się dla nas Dawid Styś. Dawidzie, powiedz, jak służby tłumaczą tak dużą liczbę utonięć, do jakich doszło zaledwie jednego dnia?
No niestety, ciągle mówią jak mantrę, powtarzają te same reguły. To ludzie powodują te utonięcia, ponieważ to ludzie sami sobie winni przez swoją nieostrożność, przez brak odpowiedzialności za swoje działania i po prostu przez głupotę. Mowa oczywiście na przykład o alkoholu, która w Polsce jest jedną z najczęstszych przyczyn utonięć. Ludzie, którzy zażywają alkohol, a następnie korzystają z kąpielisk wodnych, po prostu czują się zbyt pewnie, przeceniają swoje możliwości, wchodzą do zbiorników wodnych, a to wszystko na dzikich plażach, no i to niestety bardzo często kończy się tragicznie. Właśnie taka jest najczęstsza przyczyna utonięć, podkreślają na przykład legionowscy ratownicy WOPR-u.
Najczęstszą przyczyną utonięć na chwilę obecną jest niestety alkohol. Osoby pełnoletnie, niepełnoletnie wchodzą po alkoholu do wody, najczęściej na kąpieliskach niestrzeżonych i tam, gdzie niestety ciężko jest dotrzeć w tak krótkim czasie, żeby można było im pomóc. Kolejną rzeczą jest to, że niektórzy przeceniają się z własnymi siłami. Płyną na zbyt dużą odległość od jednostek pływających, z których wyskakują nagminnie bez żadnych kamizelek asekuracyjnych lub odpływają od brzegu na znaczne odległości. Przeceniają się po prostu ze swoimi siłami.
Komenda Główna Policji podała statystyki, według których od kwietnia bieżącego roku utonęło blisko trzysta osób. To rzeczywiście przerażająca liczba. Tylko wczoraj w całej Polsce utonęło pięć osób. No i to przerażające statystyki. Jeżeli tak będzie dalej, podkreślają ratownicy, to niestety pobijemy wszelkie rekordy. To za sprawą oczywiście pogody, która sprzyja coraz częściej tym, aby to właśnie nad zbiornikami wodnymi spędzać czas wolny. Coraz więcej ciepła, coraz więcej słońca sprawia, że bardzo chętnie przyjeżdżamy na te zbiorniki wodne, no i to niestety bardzo często kończy się tragicznie. Dlatego uważajmy, przestrzegajmy tych podstawowych zasad bezpieczeństwa, słuchajmy się ratowników, no i pamiętajmy, że alkohol w połączeniu z wodą to niestety bardzo niebezpieczna mieszanka, która coraz częściej kończy się tragicznie.
A temat bezpieczeństwa nad wodą monitoruje Dawid Styś. Bardzo Ci dziękuję, Dawidzie. To miał być zwykły egzamin na prawo jazdy, jednak szybko zamienił się w scenę grozy. Z powodu silnego stresu kursantce nagle zatrzymało się serce. Na pomoc przybiegł jej egzaminator i strażak, który był na placu podczas egzaminu.
Jakbym była w domu, to na pewno by nic się nie dało zrobić.
Podczas egzaminu na prawo jazdy kobieta dostała ataku serca. Osoby, które były w tym czasie na placu manewrowym, szybko ruszyły na pomoc.
Chciałam bardzo podziękować egzaminatorowi i strażakowi za uratowanie życia.
Na szczęście w tym samym czasie swój egzamin zdawał strażak, a egzaminator przeszedł kurs pierwszej pomocy.
Nie spanikował, on od początku wiedział, co robić, wiedział, że te pierwsze cztery minuty są kluczowe.
Reakcja była błyskawiczna, dzięki temu kobieta wywinęła się z objęć śmierci.
Została podjęta szybka akcja reanimacyjna. Zastosowano urządzenie, które przerwało arytmię, która spowodowała u pani zatrzymanie krążenia i fakt, że gdyby nic nie zrobić, to mogłaby po prostu umrzeć.
Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego w Opolu ma przenośny defibrylator. Jego użycie daje ogromne szanse na uratowanie osoby, która ma zawał.
Jest to urządzenie, które wydaje nam polecenia po prawidłowym podłączeniu go do, do pacjenta, do osoby potrzebującej pomocy.
Dzięki takim przyrządom, ludziom, którzy już mają świadomość, jak to działa, nie jest to trudne, można naprawdę uratować życie.
Pani Adrianna trafiła do szpitala, gdzie przechodzi badania. Już zapowiedziała, że jak dojdzie do siebie, to przystąpi ponownie do egzaminu.
Będę rozmawiać z dyrektorem, co dalej, co ten. No na pewno bym chciała spróbować, bo tak mówię, sama z córką jestem teraz, to auto by się też przydało.
Gdyby nie przypadek na placu, to nigdy by się nie dowiedziała, że ma wadę serca.
Pani miała dużo szczęścia. Pani nie była świadoma swojej choroby, o której wiemy już teraz i wiemy, co zrobić, żeby zabezpieczyć ją na przyszłość.
Bo choroba dała o sobie znać akurat wtedy, kiedy kobieta była pod wpływem silnego stresu. Wtedy doszło do zatrzymania serca.
Stres może w pewnych przypadkach u osób, u których zaistnieje szereg innych niekorzystnych czynników patofizjologicznych, prowadzić do wystąpienia bardzo nasilonych, istotnych czy wręcz groźnych dla życia różnych objawów związanych z chorobą wieńcową.
A ze stresem można walczyć.
Najlepszym sposobem na stres jest przygotowanie. Jeżeli możemy uzyskać jak najwięcej informacji o tym, co nas czeka.
Przykładem walki ze stresem może być akcja w Opolu, bo gdyby nie zimna krew strażaka i egzaminatora, to pani Adrianna mogłaby umrzeć.
Krzysztof Rutkowski i Maja Plich wzięli ślub. Najsłynniejszy polski detektyw i jego wybranka powiedzieli sobie sakramentalne tak w pałacu Rozalin pod Warszawą. Panna młoda w kościele zaprezentowała się w jednej z czterech kreacji przygotowanych specjalnie na ten wyjątkowy dzień. Tuż po zaślubinach para udzieliła wywiadu Superstacji.
Jesteśmy szczęśliwi i zadowoleni.
Tak, jesteśmy szczęśliwi, bo myślę, że ten czas wymagał scementowania i zetabilizowania związku i myślę, że nie tylko ja, nie tylko Maja, ale nasi rodzice, nasi, nasze dzieci czują się również z tym bardzo dobrze. Miłości będzie tyle samo, bo, bo ona zawsze była, ale na pewno będzie więcej, więcej Takiego zrozumienia i praktycznie musimy się w tym momencie już zastanowić nad tak zwanym całkowitym oddaniu. Już nie ma, że, że ja, ja, ja się poczuję, poczułem podporządkowany całkowicie i niech królowa w tym momencie trzyma berło i rządzi.
Połakomił się na słodycze i bez problemu znalazł sposób, by dostać się do automatu. Ale że żadna kradzież nie popłaca, maszyna okazała się pułapką bez wyjścia. Zwłaszcza że mowa nie o zwykłym rabusiu, a o pewnym szopie.
Ofiarą rabusia padł automat z przekąskami stojący w jednej ze szkół średnich na Florydzie. Sprawa nie budziła wątpliwości. Szop zamknięty wewnątrz maszyny, wina wymalowana na jego pyszczku. Co jednak zrobili przedstawiciele służb po dotarciu na miejsce? Nie dość, że szybko uwolnili małego złoczyńcę, to jeszcze pochwalili się tym w mediach społecznościowych. Biuro szeryfa poinformowało nawet, że w celu uwolnienia zwierzęcia przemieściło automat przy pomocy wózka na kółkach na zewnątrz, tak by szop miał jak najlepszą drogę ucieczki z miasta. I jak tu się później dziwić kolejnym podobnym włamaniom.
Kończymy to wydanie informacji dnia. Wrócimy do Państwa o godzinie trzynastej piętnaście. Grzegorz Łaguna, do zobaczenia.